Włączali. Potem przyjdzie czas myślenia na temat budowy dróg, czy poprawy budowy dróg, także drogi powiatowej, mamy tu kolegę radnego, a także chodników. I apel taki może na koniec. Brakuje nam jeszcze placu zabaw, brakuje nam może mini boiska i może w tym roku, może później, no spróbujemy z którymś z właścicieli gruntów po prostu porozumieć się i przekonać Radę Gminy, żeby wykupiła grunty, żeby jeszcze takie coś jeszcze stało. Bo bądź co bądź, Tczewskie Łąki chociaż leżą bardzo blisko miasta, ale też tutaj mieszkańców przybywa i dzieci też jest coraz więcej. Ja ze swojej strony dziękuję. Dziękuję wykonawcy, który został w przetargu wybrany. Przede wszystkim chcę Tobie, kolego Heniek, podziękować, bo ta świetlica, tą świetlicę też Ty tworzyłeś, tak powiem już po imieniu. Musi potem to realizować i kolega Heniek, mimo że tu jest pani Beata, inspektor nadzoru, jest wykonawca, są radni, którzy przyzwolili nam na szukanie środków. No udało się, i to też jest twoja zasługa, nie ujmując niczego zmarłemu sołtysowi Tadeuszowi.
Proszę pan przewodniczący Krzysztof Jonaczyk, proszę.
Dziękuję. Ja chciałbym króciutko pogratulować mieszkańcom Tczewskich Łąk najładniejszego obiektu, jeśli chodzi o świetlicę wiejskiej w całej naszej gminie. Na razie jeszcze najładniejszego, bo zobaczymy, jak będzie dalej wyglądało. Będziemy przymierzać się do remontu pozostałych naszych świetlic. I w tej chwili chciałbym na Pani ręce złożyć skromny praktycznie prezent, żeby Wam służył na zebraniach Rady Sołeckiej. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Widzę, że świetlica się zaczyna dopełniać, bo brakuje jeszcze trochę rzeczy. Bardzo proszę, czy jeszcze ktoś by chciał zabrać głos? Pan radny Lipiński, bardzo proszę.
Zostało zakończone. I za to chciałbym podziękować wójtowi gminy, zastępcy wójta, szczególnie za to, że tak zrobił wnioski z komisją, która tak przygotowała, żeśmy dostali pieniążki, a to jest bardzo ważne. Bez tego by tej świetlicy nie było.
Poprosimy księdza proboszcza o tutaj poświęcenie naszego obiektu. Bardzo proszę.
Na początku też chciałbym pogratulować takiego wspaniałego obiektu, świetlicy. Mam nadzieję, że będzie się tutaj mile czas spędzało. Dla nas, mieszkańców też Tczewskich Łąk, to jest dzisiaj już drugie nabożeństwo. Pamiętamy pierwsze żałobne w kościele, gdzie żegnaliśmy drogą nam Danutę Olech. Natomiast dzisiaj modlimy się w jej intencji, polecamy ją miłosierdziu Bożemu. Natomiast dzisiaj gromadzimy się tutaj, żeby poświęcić ten nowy obiekt, żeby Pan Bóg go pobłogosławił.
Idziemy z księdzem proboszczem również do środka. Bardzo proszę wszystkich mieszkańców i gości o również. Zapraszamy. Zapraszamy do środka. Bardzo proszę. To chcę najpierw przedstawić pana doktora Michała Kargula. Pan doktor Kargul jest z wykształcenia historykiem. Pan doktor Kargul przedstawi rys Tczewskich Łąk. Bardzo proszę, panie doktorze.
Dziękuję, panie Henryku. Witam serdecznie Państwa. Naprawdę króciutko, żeby nie przedłużać i tutaj nie robić. Od razu też zastrzegam, że to jest, jak sama nazwa wskazuje, krótka historia. Zatem te rzeczy, zwłaszcza najnowsze, to pozwoliłem sobie pominąć. I przechodzimy do historii naszej miejscowości. Poproszę następny slajd. W tym roku pewnie Państwo świetnie wiecie, Tczew obchodzi 750. rocznicę powstania i również nasza wieś miała tutaj swój skromny jakby współudział, ponieważ w tym przywileju, gdzie książę Sambor fundował Tczew, jest wspomniane o tym, że mieszczanom w roku 1260 nadał łąki między Wisłą a Szpęgawą. I poproszę następny slajd. Dokładnie ten napis brzmi: nadaliśmy również wspomnianemu miastu wolne łąki ze wszystkimi tego korzyściami. Dalej opis, jak się ciągnie. Spancowa, czyli Szpęgawa, to jest dzisiejsza Motława, która do okresu średniowiecza rzeka Motława zaczynała się dopiero na wysokości Kozi, o tym jeszcze za chwilę. A to, co dzisiaj nazywamy Motławą, było
Niemniej pierwotnie to były takie właśnie zamkowy, różnie budowane, bo to też nie było typu, ale w takim układzie przestrzennym. Oraz drugie, gospodarze, którzy mieli po kilkadziesiąt czy nawet kilkaset hektarów, zatrudniający służbę, budowali obejścia tak zwane holenderskie, gdzie obok domu mieszkalnego stojącego osobno mamy budynki gospodarcze, często też dom dla służby oraz 10 lub więcej. Wszyscy świetnie wiemy, bo budowało się osiedle wielorodzinne, budują się ciągle nowe domy i pewnie tych mieszkańców będzie przybywać ciągle dosyć znacznie. I poproszę już ostatni slajd, dziękuję za uwagę.
Że naprawdę tych ludzi w naszej wsi jest dość dużo i jak będziemy się spotykali, to często będziemy mogli sobie właśnie z takich osób skorzystać, między innymi jak właśnie pan doktor Michał Kargul. Dziękuję bardzo.
Budowa obiektu małego jak dla naszej firmy, ale efekt jest ciekawy, zwłaszcza pod względem multimedialnym. I to chciałem Państwu pogratulować takiego fajnego obiektu i tego, że tutaj generalnie wasz wójt, że poszli na taki pomysł, a wicewójt, który biegał do tego zadania jako swojego własnego, a najistotniejszą rzeczą, słuchajcie, taką ciekawą to, że prowadził w trakcie budowy tą dzisiejszą klimatyzację, że możemy w takiej fajnej atmosferze przebywać. Proszę, panie wójcie.